Nie, muszę wygrać jeden cały czas. Ja tylko jeden muszę wygrać, tylko że ten przed chwilą był do zrobienia, no ale... A nigdy nie wiadomo, kogo trafię następnego, nie? Dobra, uwaga.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal.
O K S? Kto to jest?
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
Dobra, już myślałem, że jakiś Natsu, Boże święty. Całe szczęście.
And it's all about our live coverage of the Champions Finals coming right up.
Rashford, żyjemy. Żeby mnie tylko tak drugi raz nie, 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 nie zrobili w,
What do you anticipate seeing, Stuart?
Yes, thanks as always, Derek.
w bambuko.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Palony. Szkoda tamtego meczu.
And just making the run a bit too early. Offside as a result.
Witam Nowicki, witam.
Joao Cancelo.
Kochamskiemu mnie wyrzucili z serwerów, kurwa.
Now Son. Alan. Possession and patience, the watchwords.
Tam. To nie było do niego, tylko do Sona.
And the flag is up. Offside.
Well, that's just a lack of awareness. He was clearly in an offside position.
Pogba. Now with Hakimi. Paul Pogba. And back with Pogba. Can he put them in front? Brilliantly blocked.
Dawaj, Rashfordzik. No, no dawaj. No chyba cię straszy. No co jest? Był przede mną i wziął i po prostu sobie wszedł. Rashford, halo. Miałeś tydzień czasu, żeby tą piłkę zagarnąć, typie.
Martial. Foden. Hakimi. Paul Pogba. A good and fair challenge. Rashford. The cross is on. An alert piece of defending. This attack looks highly promising.
Pilnować, żeby ten dziad Salah mi tu nie uciekał.
Joao Cancelo. Pogba. Here's Martial. They've won back possession.
A się w końcu nabije na takie coś. Bo bardzo wysoko wychodzi tą obroną też. Dlatego próbuję cały czas. W końcu przejdzie. Rashford G, tak zwane. No ładnie, teraz się pospieszyłem akurat.
Well, the keeper had to intervene.
To bez sensu.
Under a bit of pressure there.
Couldn't keep the ball. A room to roam on the wing. And giving it away.
Cześć, witam, witam. Kurde, to też jest trudny przeciwnik, no. Dlatego, wiecie, no jak już miałem szansę wygrać z tamtym przeciwnikiem, mimo że był trudny, tym też mam oczywiście, nie?
Pogba has it.
Ale kurde, miałbym dwie szanse, a tak mam już jedną mniej.
Now Paul Pogba. Well, he's given us away.
Nie do niego. Nie do niego, kurwa.
Hakimi. On and on he goes.
Nie mogę się zmienić.
Martial. Giving the ball.
Dobrze, że on na razie mi z większego zagrożenia nie sprawia, ale on może to, o mnie powiedzieć to samo, nie?
Rafinha.
Jakby nie patrzeć.
Here's Marquinhos.
Nie dzwoń do mnie. Zaraz po prostu wypieprzę ten telefon przez okno.
Rafael Varane.
Ludzie złoci. No nie odbieram, to nie rozumieją, żeby nie dzwonić, nie? Tylko będą dzwonić drugi raz.
Good-looking ball. The attack continues. They're making considerable progress.
Witam, witam.
Alan. Happy to pass the ball, but remaining patient.
Son, w którą stronę ty żeś pobiegł? Zamiast mi iść na obieg, to a pobiegnę tam, gdzie wszyscy stoją.
Joao Cancelo.
To będę szedł w wolne pole.
Pogba.
Szkoda.
Now with Hakimi. Angled for Salah.
Łap to. Wafelku.
Well, at one point on its flight, I wondered if the keeper would have difficulties, but no problems in the end.
Aha. Widzę, że Rashford jest w formie w tym meczu. Prawie tak, tak, prawie tak jak cały Manchester United na żywo.
Salah. Neymar!
Brawo, Alisson. Nie mogłem się zmienić teraz na zawodnika. Niedobry jest ten mecz, bo w poprzednim miałem przewagę nad moim przeciwnikiem, a tutaj, tutaj on sobie sprowadza sytuację,
Quite a while now, but these fans have suddenly come to life.
Trying to deliver it accurately.
robi.
Can he put it away?
O właśnie to mam na myśli, brawo Alisson. Znowu kurde takie coś, gdzie prawie miałem piłkę, a jednak jej nie miałem. Dobrze, że to nie są bramki.
Short corner taken. Well, they'll try to keep the pressure on in the form of another corner. It's a short one. Foden.
Witam, witam. Ja zaraz do was wrócę na czat, ale wiecie, kurde.
Well, that and the keeper has the ball.
Staram się, nie? Więc też chcę się skupić. Dobra, już chciałem krzyczeć, że co to za podanie, ale jednak było całkiem niezłe.
Sterling has it. Bruno Fernandes. Oh, fancy footwork. Can they forge ahead?
Kurde.
Oh,
No i zmieni się, no patrz. Piłka leci do Sterlinga, ale po prostu cały chodzę. Co to E A mnie teraz tak troluje? No, dobrze, że ta piłka teraz nie przeszła. Piłka leci do Sterlinga.
failed to hold it, Neymar.
Wspominając, że bardzo fajna akcja Rashforda. I zamiast się zmienić na niego, to nie.
Bruno Fernandes.
Rashford będzie biegł.
Could cross it in Here. Alan. And return to Rashford. A very effective challenge put in.
<sighs>
Hakimi.
Brawo, Cancelo. Wyłączam telefon zaraz. Po prostu wyłączam telefon. Ja nie wiem, czy wy to słyszycie, podejrzewam, że nie.
Rafinha.
I w sumie dobrze, że wam tam nic nie burczy, ale ja po prostu...
Alan.
No nie rozumieją ludzie, nie?
It is the half-time whistle.
O co wam się chodzi? Jezus. Skąd jestem? Wiesz co, ze Śląska. Halo. Teraz absolutnie nie ma takiej szansy. No, nie mam jak teraz tego zrobić. No, słuchaj. Dobra, dobra. No, dzięki. To dobra, może tak być. No, dobra, na razie. Miasto Gliwice. Miasto Lipinki Łużyckie, Łączna trzydzieści trzy, jak się skręca w lewo. Dobra.
Into the second half then. And these two sides are locked together. Just can't really choose between them at the moment.
Się człowiek denerwuje, powiem wam.
Son.
Nie wiadomo czemu.
Bruno Fernandes has it. Son. And back with Bruno Fernandes. And a fantastic diving save.
Och, ty, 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 ty.
Playing it in.
No, skacz jak ci każę.
And the keeper was able to claim it.
Well, what a great piece of goalkeeping.
Dziadu. No.
Firstly, the save, and then the recovery. Brilliant from him.
Foden. Wijnaldum now.
Nie mogę się zmienić. Nareszcie.
Phil Foden now. And they have possession again.
Okej. Brawo, Sterling.
An awful lot of green space to run into. And return to Sterling. Committed challenge.
Dałem fake shot, ale nie zareagował, szkoda. Przydałby się. Okej.
Well, they've won the ball back quickly. Son. Are they going to forge ahead? An important challenge, but they must remain organised.
No jeszcze. Walczyć tam. Mm. Znowu się nie mogę zmienić.
Well, as you can see, it's been really tight, and neither side has taken enough risk going forward. Hopefully that will change soon, and then we might get some entertainment.
And the right place to cut out.
Nie do niego. <coughs> O Boże, przepraszam. Się zakrztusiłem.
Tych nerw.
Son. On the offensive.
Uch. Co za mecz.
Allan. Really good challenge.
Kurde. Mówiliśmy o delayu przed chwilą, nie? No jest taki, taki dziadowski delay jest.
We have nine minutes to go.
Nie wiem, może to faktycznie z jaki... Nie, no jest jakiś problem z serwerami dzisiaj. No wywala ze spotkań, jest delay, nie wiem, o co chodzi, ale nie pomaga mi to.
Rashford. Bruno Fernandes. And stopped there by Marquinhos.
Kurde, co za melepeta. No przecież każdy by się ustawiał Bruno na prawą nogę. I ja byłem pewien, że on też będzie to wiedział, a nie, on stwierdził, że a pewnie strzelę se z lewej, bo to, bo tak.
This is Salah.
Co za dziad. Ale łapie jakąś przewagę teraz.
Sterling. The keeper likely to be in trouble then.
O Boże, ale strzał beznadziejny.
Pogba. Neymar.
Niedobrze, znów.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead. Now Paul Pogba.
Brawo, Bruno.
Possession changing hands. Bodies forward and the break looks on.
Dawaj, Rashford. Teraz. Teraz jest ten moment, kiedy to przejdzie, ale ten dziad Marquinhos.
A real struggle to contain him. And getting in there to intercept.
Kurde, się przepchał. Masakra, co za mecz. Ale tak jak on mnie cisnął całą pierwszą połowę, tak teraz ja zaczynam jego. Znaczy zaczynam, już go cisnę od dwudziestu minut.
Hakimi.
Tylko nic z tego nie mam.
And into the last twenty minutes.
Nie mogę się zmienić jeszcze.
Patient build-up at the moment. Hakimi. Wijnaldum. Salah.
Stałem tam, stałem tam, stałem, bramka.
They forge ahead.
Nie, jest na szczęście Varane. Ale stałem tam, kurde, Bruno i mu to przeszło.
It did look on for them, but not to be.
Co tu się teraz dzieje? Ja... Co się dzieje? I jej, ogar. Jezus.
Bruno Fernandes.
A masz. Kapcia. Papucia.
Rashford.
Dawaj.
And credit is due for that good piece of defending.
Kalafiora.
And Sterling has it.
Boże święty, co się dzieje? Patrz. A, uderzę to.
High up the pitch.
<laughs> Co się dzieje? Nie wierzę. Beka. To już jest jakiś wyższy poziom.
You have to think they're going to take the lead at some point, because they're really looking dangerous at the moment.
No skacz ty kłęku.
Losing possession here. Marcus Rashford. Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away.
Jeszcze.
Rashford.
Teraz.
Rashford!
Tak jest! Teraz to trzymamy! Trzymamy! Spróbuj mnie wywalić, ty głupia gro z tej głupiej gry. To ci powiem, co o tym myślę.
Amazing scene.
Pauza. O. Ja da, zaraz do was wrócę na czat, ale widzicie, co tu się dzieje. Nie mogę teraz tego odpuścić. Z jakiego zagłębia? Co to się dzieje? Nie no, ja jestem ze Śląska, ale nie, nie godą, to prawda. Nie, nie, nie umiem mówić po śląsku. Nie, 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 nie mam e, rodziny e, mówiącej po śląsku. A, Rybnik, no to widzisz. Z P S a, wiesz co, no głównie gram w P S a, nie? Ja w tym roku, w tym roku na poważniej FIFA od początku próbuję. W zeszłym roku ranga druga i teraz walczymy o pierwszą. W zeszłym tygodniu roku.
Be the decider.
Well, I'm not sure they deserve anything from this game, but there's still time to find that equaliser. And you have to say the crowd have been brilliant.
A jutro z kolei właśnie będzie stream z eFootball.
They're still driving the team on.
Dobra. Nikogo nie obchodzi teraz stream z eFootball.
Options in the middle.
Nie mogę się zmienić.
This could square the game.
Nie daj.
The importance of that tackle cannot be overstated.
Brawo, Alan. Dobrze, Jota. Teraz spokojnie. Panie dzieju. Piękny przerzut. O Jezu, jaki ten przerzut był piękny.
Joao Cancelo.
Ja bym lepszego przerzutu nie zrobił. I drugi przerzut. O, jeszcze lepszy. O panie.
Nice ball to switch the point of attack.
Piękny przerzut. Gramy na spokojnie.
Diogo Jota.
Tak jest.
Bruno Fernandes.
On był spalony, sędzia.
Splendid defending, and it needed to be.
Licz spalonego. Na co czekasz?
Good work to regain possession.
Hakimi. Okej.
Joao Cancelo. Chiesa.
Wybaczcie, ale będę grał, kurde, na czas.
Oh, the threat is there.
Pierniczę to. O.
And both hands on it. Good goalkeeper.
Kończ to. Mamy, słuchajcie. Mamy to.
Full time, and it goes.
Cholera jasna, mamy to. I teraz tak. Kończę z bilansem szesnaście trzy.
Sometimes they of the opposition.
Ranga pierwsza, szanowni państwo.
They kept going and they have.
Już do was wracam na czat. Boże. Ranga pierwsza, z czego na trzy porażki raz wywaliło mnie przed chwilą na waszych oczach z serwerów E A i raz przegrałem w karnych. Czyli no jest dobrze. Jest po prostu dobrze i zaraz otwieramy nagrody. Cześć Gulgul. Witam serdecznie. Już z wami rozmawiam. O Jezu. A widzisz Kamsok, no to ładnie w zeszycie ci się udało. E, Frank Underdog, no pewnie, że kojarzę.
Pewnie, że kojarzę. W ogóle witam wszystkich. E, wiem, że harmonogramu jeszcze nie ma na Twitchu, ale, um, ale on się pojawi w tych panelach. Ja go sobie zedytuję w tym tygodniu, nie miałem kiedy. Um, I teraz jedna porażka i mam sześćdziesiąt osiem idealnie. E, I streamy są z FIFA co tydzień w niedzielę o siedemnastej. Jak chcecie, to wpadajcie właśnie i gramy sobie zawsze końcówkę fut Champions wtedy. Zostawiam tak pięć sześć spotkań do zagrania i otwieramy nagrody. A streamy z eFootball są na YouTubie również. Jak wpiszecie sobie Jancio, nie Jancio, YouTube, tylko Jancio, to wam wyskoczy. Dobra, no to co? E, oddajemy teraz wygraną jedną e, komuś w nagrodę, niech ma. A to nie wiem, Kamsong, a, aż tak tego, aż tak tego nie znam, więc... Dobra. Odpalamy sobie music. O, panie kochany. No to co? Lecimy z tym tematem. Po kolei. Dajcie mi tego manę. Będzie idealnie z Sonem połączony. O! Proszę bardzo. Chociaż jest też Lozano. Czekajcie, sobie sprawdzę, ile Lozano kosztuje. Ale wiecie, zawsze to Rafinie sobie wymieniam teraz. Nie wydaję pieniędzy. Pokaż. Lozano kosztuje... O, zdecydowanie mniej. No to nie, to... To Rafinha na pewno. Która Liga w Rivals? No teraz jestem w drugiej obecnie, wiesz? Czasami sobie pogrywam coś tam w tym Division. No dobra, tu bierzemy Bastoniego. Wulej. <laughs> Elite Division. No to ładnie. Mane? Ale jest Oyarzabal. No dobra, nie jest najgorzej chyba, co? Mogło być gorzej, uważam. Kurde, ale ja mam satysfakcję, że się udało to wbić. Po prostu mam satysfakcję. No to co, zaczynamy od paczki Ultimate. A czy my czasem nie dostaniemy czegoś dzisiaj o dziewiętnastej? Poczekać jeszcze te piętnaście? Nie, dobra, otwieramy. Olać to. Please, coś grywalnego. Argentyna. Wiecie, co już tam widziałem? Messi by siadł idealnie, bo bym go z Hakimi połączył. Dybala. Dobra. Lista transferowa, transferowa, transferowa. O Boże. Aha, dobra. Mamy jeszcze pełno duplikatów.
A to spadła. Jak mi takiego Rafi nie dadzą, to zawsze jest siedemdziesiąt tysięcy do przodu, ale dajcie mi tego Manę. Sobie kupię w końcu. Ronaldo bym chciał na atak, nie? Ale... A dobra, zresztą co ja tam będę gadał. Rafinha? Okej. pięćdziesiąt kafli. E, mogą być dwie takie paczki z Rafinią. Nie będę narzekał. Dobrze ja to mówię? No, sześćdziesiąt. Proszę bardzo. A to są wyleszcze, więc nara frajerzy. Wszystko. E, słuchajcie, sto dwadzieścia tysięcy piechotą nie chodzi. Szansa na to, że trafię Manę, wiemy wszyscy jaka jest. O. A jego to może tam za więcej niż Quicksell opierniczę akurat. Kurde, nie najgorzej. W sensie, no wiadomo, że są to to nie jest, ale słuchajcie. Ja teraz tak, sprzedaję mojego Rafinię, sprzedaję dwóch pozostałych Rafiniów i mam z tego sto osiemdziesiąt tysięcy, czyli mam dwieście, trzysta sześćdziesiąt tysięcy i teraz jak spojrzymy sobie na mój skład, witam, witam, Szkieletor, witam. Mam trzysta sześćdziesiąt tysięcy do wydania i e, wydaje mi się, że zrobię to tak, że kupię sobie Kantę tutaj. No ale co mi to da? To wtedy nie będę miał połączenia z Marquinhosem. Coś tu, coś tutaj pokręcę. Zastanowię się. Ale Kantę tutaj na przykład. Tu Bruno przesunąć. Wtedy tu jest zielone. Ale to nie, to, to i tak dla Varana będzie za mało. I tutaj Donnarummę dać. Dobra, coś się wymyśli. Kante też? Nie, no co ty? Kurde. Kante jest zarąbisty. Wolę go zdecydowanie niż Pogbę. Jest taki czyściciel. Dobra, słuchajcie. Dziękuję. Dziękuję też za followki wszystkie, które wpadły. Zapraszam za tydzień o siedemnastej, jeżeli chcecie oglądać FIFA, albo jutro na e-, na eFootball. Overpriced uważasz? No to może w tej części tak jest. Um, zapraszam na eFootball jutro na dwudziestą pierwszą. A ja teraz za dziesięć minut lecę, bo za dziesięć minut z kolei komentuję finał z P S A również, z P S A dwadzieścia jeden. E, no. To trzymajcie się. Hej, hej.